Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzisiaj przyjrzymy się taniej gitarze za pięćset złotych marki Harley Benton. Postaram się powiedzieć, jakie są plusy, jakie minusy i przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie, czy to jeszcze jest gitara, czy to może już jest tylko zabawka. Tak się ostatnio zastanawiałem, że żaden ze mnie gitarowy youtuber, jeśli nie recenzowałem jeszcze gitary marki Harley Benton, więc postanowiłem to nadrobić, kupiłem sobie gitarę, kupiłem za własne pieniądze dla siebie, więc to nie jest żaden sponsorowany film i kupiłem to już w zeszłym roku, w lipcu, więc ta gitara jest ze mną już ponad pół roku, więc jako, jako takie pojęcie mam o niej i postaram się właśnie teraz tym z wami podzielić. I malutka uwaga dla wszystkich purystów. Gitarę wpinam do Quad Cortexa, czyli cyfrowej symulacji wzmacniaczy i efektów. Więc jeśli to będzie źle brzmiało, no to oczywiście to nie jest wina tego, że gitara kosztuje pięćset złotych, tylko to jest wina tej cyfry za dziesięć tysięcy, no bo wiadomo, koło analoga, koło, koło lampy to nie stało. Ale odkładając już cynizm na bok, <laughs> zobaczmy, jak to brzmi, jak się na tym gra i e, czy warto taką gitarę sobie kupić. Moje pierwsze wrażenia, kiedy wyjąłem tę gitarę, zagrałem kilka dźwięków, e, były raczej pozytywne. To znaczy pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest oczywiście wygląd. I wygląd oceniłbym na plus z jednym małym wyjątkiem. Ta gitara była zamówiona jako Gold Top. Gold Top to jest Les Paul, który ma takie złote wykończenie. No nie wiem, jak to widać w kamerze, ale na żywo to jest po prostu pomarańczowe, więc ze złotem nie ma nic wspólnego. Można powiedzieć, że jest ładny na swój sposób, ale na pewno nie jest złoty. Kolejna rzecz i coś, nad czym wiele osób się zastanawia, kupując tańszą gitarę, to jest to, jak ona jest ustawiona. No i ona była ustawiona, powiedzmy, poprawnie, to znaczy akcja strun nie była jakaś bardzo wysoka, dało się na tym grać, ale jeśli jesteście przyzwyczajeni do grania na wygodniejszych, wyższej klasy gitarach, to była trochę za wysoko. To, co zrobiłem, to po prostu obniżyłem sobie gryf, trochę bardziej go naciągnąłem i jest dużo lepiej, ale i tak nie jest idealnie, to znaczy moim zdaniem siodełko jest trochę za słabo wycięte i struny tutaj są za wysoko i to oczywiście wymaga poprawienia siodełka. Nie chciałem tego robić, bo chciałem wam pokazać tę gitarę tak jak jest, jedyną zmianą jest właśnie minimalne wyregulowanie gryfu. Nawet struny są te oryginalne, mimo że mam ją od lipca, tak jak mówię, chciałem pokazać w formie, w której ona do mnie przyszła.
Największym minusem, który tutaj rzucił mi się w oczy na początku, to jest wrażenie z dotykania podstrunicy. Wydaje się, jakby ona była zrobiona z plastiku, a nie z drewna. Tak jak reszta gitary, całkiem nieźle, mimo tej ceny pięćset chyba trzydzieści złotych zapłaciłem, um, sprawia wrażenie dobrej jakości, to podstrunica odstaje. I kiedy na niej gram, to mam wrażenie, jakbym właśnie grał na plastikowej gitarze. E, I zaznaczę, że po jakimś czasie grania, <clears throat> przepraszam, kiedy chyba troszkę to się powycierało i też progi, pewnie to jest też kwestia progów, to się poprawiło to wrażenie, ale nadal jest dość daleko do ideału. Znowu nie tak, żeby to odstraszało, żebym nie miał ochoty grać na tej gitarze, ale jednak czuć przepaść w porównaniu z Gibsonem, oczywiście, który tam kosztuje kilkanaście tysięcy, więc tutaj nie ma porównania. I jeszcze jeden minus, to było ustawienie pick-upów, a właściwie ich um, czułość, jeśli można tak powiedzieć. To znaczy ten przy mostku jest dużo słabszy i nie wiem, na ile tutaj widać, musiałem go bardzo mocno, właściwie prawie że maksymalnie wyciągnąć w górę, a ten przy gryfie maksymalnie w dół wkręcić, po to, żeby ten sygnał był mniej więcej równy, a i tak wydaje mi się, że ten przy mostku jest trochę słabszy, jak tutaj przestawię na ustawienie przy mostku, jest po prostu głośniej. Więc to jest taka wada, której tutaj się nie pozbędziemy w sposób normalny, trzeba po prostu wymienić te pick-upy. Da się to w miarę przyzwoicie ustawić, tak jak mam teraz, no ale tak nie powinno być, że musi być taka różnica wysokości, żeby to mniej więcej było podobnej głośności. Zagram teraz kilka dźwięków, żebyście usłyszeli, jak to brzmi, nie w kontekście piosenki, jak było na początku, ale solo, i muszę powiedzieć, że samo brzmienie moim zdaniem jest naprawdę przyzwoite, a już patrząc na cenę, to jest naprawdę bardzo dobrze, więc zagram jakiś podstawowy dźwięk, akord na um, wszystkich ustawieniach, zobaczcie, jak to brzmi. Przystawka przy gryfie, teraz obie przystawki i przy mostku. W takim czystym, lekko łamiącym się brzmieniu dam może troszkę mocniejszy przester. Więc mam tutaj całkiem uniwersalne brzmienia. Jak widzicie, mamy P dziewięćdziesiąt z przystawki, nie humbuckery. P dziewięćdziesiąt to jest coś, powiedzmy, to są teoretycznie single, ale jeśli chodzi o brzmienie, jest coś pomiędzy takimi standardowymi singlami jak w Stratocasterze czy Telecasterze, a humbuckerami. Jak słychać, brumią, to jak mówię, to nie są humbuckery. I jeśli chodzi o tą przystawkę przy, um, przy gryfie, no tak damy czyste w miarę brzmienie, może być troszkę bardziej czyste i byłoby wręcz takie jazzowe.
Ładne całkiem brzmienie, a jeśli damy tą przy mostku, no to oczywiście nawet na tym samym ustawieniu już słyszymy lekki przester. Jak słychać, jak to Les Paul, trochę ta struna G nie stroi, więc wszystko jest w formie. No właśnie, jak to jest ze strojeniem? Moim zdaniem całkiem nieźle. Tutaj znowu na plus mnie zaskoczyło. Same klucze wydają się trochę takie liche plastikowe w dotyku. Ale jeśli chodzi już o używanie, funkcjonalność, no przyjechałem tutaj z domu, dałem do takiego materiałowego pokrowca, który kupiłem razem z gitarą, przyjechałem tutaj autem, przenosiłem oczywiście różne temperatury i jak podłączyłem, ta gitara całkiem nieźle stroiła, musiałem tylko lekko poprawić. Także w czasie grania podciągam struny, oczywiście gram słabiej, mocniej, w miarę nieźle trzyma strój. To, na czym musiałem popracować, to jest intonacja, ale tak jak mówiłem, nie chciałem tej gitary przed tą recenzją jakoś specjalnie ustawiać. Chciałem, żebyście ją zobaczyli tak, jak jest po wyjęciu z pudełka. W miarę jak grałem tutaj wyżej, słyszeliście zresztą teraz, czy bardziej na początku tego nagrania, było nieźle, nie było słychać jakichś mocnych odchyłów, jeśli chodzi o intonację, więc całkiem nieźle stroi na, na gryfie, całkiem nieźle trzyma ten strój. Pod tym względem jestem pozytywnie zaskoczony. Myślę, że poza ym, poprawą siodełka, drugą rzeczą, gdybym miał coś zainwestować w tę gitarę, byłyby jednak i tak klucze, bo tak jak mówię, wydają się one takie troszkę być um, słabej jakości, a wiadomo, niestrojąca gitara y, to jest coś, co dyskwalifikuje gitarę z użytku. Ale jak mówię, nie jest to wcale konieczne. Sama wygoda grania, muszę powiedzieć, że mnie zaskoczyła na plus. Bardzo wygodnie się łapie, poza oczywiście tą podstrunicą, której, jak mówiłem wcześniej, jest troszkę taka plastikowa, to poza tym wszystkie inne elementy, jeśli chodzi o wygodę, komfort grania, naprawdę na plus. Więc podsumowując, z jednej strony mogę zdecydowanie powiedzieć, że to jest pełnoprawna gitara. To nie jest zabawka, to jest gitara, której można niezależnie od poziomu zaawansowania grać. Można się na niej uczyć, można grać nawet już będąc bardziej zaawansowanym i nie czujemy się, jakbyśmy grali na zabawce. To znaczy jest troszkę element plastikowości, ale on nie jest na tyle duży, żeby wykluczał granie na takiej gitarze. Ale z drugiej strony mam tę gitarę ponad pół roku, a obok na stojaku stoi mój Fender. Za tam kilkanaście tysięcy, dwanaście chyba teraz kosztuje. No i kiedy mam grać, no to automatycznie sięgam po tamtą gitarę, no bo jednak ona ma to coś, czego ta gitara nie ma. To znaczy, gdybyśmy chcieli porównać każdy poszczególny aspekt, na przykład samo brzmienie, byśmy zrobili jakiś ślepy test, to sądzę, że różnica w brzmieniu nie byłaby wcale taka duża, jakbyśmy oczekiwali po tej różnicy w cenie. Albo jakiś inny element, na przykład wygodę. Porównam samą wygodę, też powiem, kurczę, Nie jest aż tak wielka różnica, ale kiedy to wszystko razem skumulujemy, tamta gitara moim zdaniem broni się, to znaczy różnica klas jest tutaj zdecydowanie zauważalna. Pewnie jest tam w tym element jakiś tam placebo i sugestii, no ale jak mam inaczej ocenić? No i nie jestem w stanie inaczej, tylko wypowiadam swoją opinię. No a podsumowując, to jest gitara, która na pewno przekracza swoją cenę, jest to pełnoprawna gitara i jeśli zamierzasz się na przykład uczyć, a nie chcesz wydawać dużo, to jak najbardziej jest to dobra gitara, ale nawet jeśli już umiesz grać, a chcesz po prostu kupić sobie jakąś taką poboczną gitarę, załóżmy zawsze ci się marzył Jazzmaster, ale nie chcesz na niego dużo wydawać, no to jak najbardziej polecam przynajmniej rozważyć zakup Harley Benton, bo można wydać załóżmy tysiąc złotych i mieć dwie albo nawet trzy gitary, których pewnie się będzie rzadko grało, ale jak przyjdzie akurat ochota, żeby pograć na Gold Topie, no akurat z tym Gold to tutaj niezbyt wyszło, no to zawsze taką gitarę mam, więc zaspokajamy ten głód kupowania nowego sprzętu, a jednocześnie nie wydajemy aż tak dużo. Dobra, kończę już. Jak widzicie, dawno nie byłem na YouTubie, więc trochę tu się rozgaduję. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Pewnie wielu z Was ma też gitary marki Harley Benton albo mieliście okazję pograć. Napiszcie swoje e, opinie. Jestem też ciekaw, jak różni się jakość między poszczególnymi gitarami, bo sądzę, że w tych tańszych gitarach to może być problem. Ktoś trafi na super egzemplarz, ktoś na słaby, ale pamiętajcie, że zazwyczaj w większości sklepów można zwrócić. E, Dajcie też znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak taką gitarę staram się prostymi metodami, niskim kosztem poprawić, zmodyfikować, zmienić jakieś elementy. Jeśli to Was interesuje, dajcie proszę znać poniżej. Tymczasem dzięki, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, napiszcie komentarz i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć.